Z tą nadzieją pogrążyłam się we śnie. Kiedy się obudziłam, słońce już mocno świeciło. Spałam do południa. Musiałam być bardzo zmęczona, niż mi się wydawało. Na krześle około mojego łóżka leżał talerz z kawałkami zimnej pizzy. Pizza? Dalej jestem zdezorientowana, gdy widzę tutaj rzeczy podobne do tych na ziemi. Ale skoro Karuto umie robić ciasta, to chyba zrobienie pizzy nie jest takie trudne. Musieli to przynieść, kiedy spałam. Nawet się nie obudziłam. O, mamy żółte łóżko, jak pięknie. Nocą wygląda ładniej pokój. Zostawili mi też starą perynę podróżną. Leżał na niej liścik okłankła. Wybrałam perynę z dużym kapturem, jak wczoraj, na wypadek, gdybyś nie chciała, żeby ludzie cię rozpoznawali. Myśli o wszystkim to urocze. Mój brzuch zaburczał. Zimna pizza na śniadanie? To nie był, byłby pierwszy raz. Siedząc na łóżku zjadłam ją z apetytem. Karuto naprawdę się polepszył. To było pyszne. Gdyby wiedział, jak ją zrobić, kiedy tu przybyłam, moje pierwsze dni w K G byłyby o wiele przyjemniejsze. Po śniadaniu czas spotkać się z Evelyn. Czuję się świetnie, ale jeśli do niej nie pójdę, to może się na mnie źle skończyć. Szybko włożyłam nowe ubrania. Poświęciłam całą chwilę na przyglądanie się odbiciu wody u stóp mojego łóżka. To prawda, wcale się nie zmieniłam, przynajmniej się nie zestarzałam, chociaż tyle. Cóż, idę do Evelyn, przy okazji zapytam ją o Leiftana. Szłam korytarzem straży w kierunku przychodni, kiedy zobaczyłam małą dziewczynkę, której nie znałam. Wygląda na to, że błąka się po K G. Chodziła w tem i z powrotem, kręcąc się między filarami. Byłam pewna, że nigdy jej nie widziałam, a jednak wyglądała znajomo. Podeszłam powoli, miała w sobie coś. To uczucie, gdy się do niej zbliżyłam. Znałam je. Dziewczynka na mnie spojrzała, od razu zrozumiałam. Wyrocznia, to wyrocznia, wcielenie kryształu, które kiedyś miało wygląd młodej kobiety. Czuję jej aurę, to ona. Ale jak to możliwe? Ona też wyszła z kryształu? Byłam przytłoczona emocjami, podeszłam bliżej i ją przytuliłam. Mała nie zareagowała. Kiedy się odsunęłam, grzecznie się uśmiechnęła. Pomyliłam się? To niemożliwe. Czuję się, jakbym była tego pewna. Dziewczynka odeszła żywym krokiem. Nie poznała mnie. Nie rozumiem. Nie wiem, co o tym myśleć. Ach, tutaj jesteś. Bałam się, że będę musiała cię szukać. Wiem, że nikt nie lubi spędzać tyle czasu w ambulatorium. Mogło być gorzej. Mogłoby cię tu nie być. Evelyn szeroko się do mnie uśmiechnęła. Usiadłam na łóżku, żeby Evelyn mogła mnie zbadać. Słuchaj, kiedy do ciebie szłam, natknęłam się na małą dziewczynkę. W ogóle się nie odezwała, kiedy na mnie spojrzała. Miałam dziwne uczucie. Nie przerywając badania, Evelyn przytaknęła. Chyba wiem, o kim mówisz. Znasz ją? To córka kogoś z K G?
Nie, nic o niej nie wiemy. Od jakiegoś czasu zdarza nam się ją widywać. Nie rozmawia z nikim lub prawie z nikim, tylko na nas patrzy. Nie znam jej rodziców ani przyjaciół, nikt się nią nie zajmuje. Nawet nie wiemy, gdzie śpi. W zasadzie to nie wiemy, czy w ogóle śpi. Próbowałyśmy zaproponować jej jedzenie, ale nie chciała go. A Kwang-ha co mówi na ten temat? Widzi aury? Mogła... Jest zmieszana, nic nie widzi wokół tej małej dziewczynki. Nic z tego nie rozumiemy. Ale mówiłaś o dziwnym uczuciu. Jakie to uczucie? Czułam się dokładnie tak, jak wtedy, gdy ukazała mi się wyrocznia. Evelyn spojrzała na mnie i lekko zmarszczyła brwi. Niektórzy spekulują, że istnieje związek między dziewczynką a wyrocznią. Jedni uważają, że jest wysłanniczka, inni, że jest jej reinkarnacją. Masz jakieś zdanie na ten temat? W końcu tylko ty miałaś więź z wyrocznią. Szczerze mówiąc, nie chcę nic mówić na pewno, ale poczułam energię wyroczni, kiedy ją zobaczyłam. El- elfka przytaknęła. W takim, w każdym razie nazwaliśmy ją Ofelio. Nie przeszkadzało jej to. Chyba nic jej nie przeszkadza. Cóż, przesunęła palce między moją twarzą. Pożądałam za nią wzrokiem. Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Jeżeli nie będziesz przesadzać, nie powinno być problemu. Świetnie, nie? Nie masz też tak dobrych wieści o Leiftanie? To zależy od tego, czy uznasz moje przybycie za dobrą wiadomość. Odwróciłam się. Leiftan stał tuż za mną. Leiftan, ty wyglądasz świetnie. Zostawię was. Na pewno macie rzeczy do omówienia. Evelyn wyszła szybkim krokiem. Spojrzałam na Leiftana. Nie ruszał się. Zrobił krok w je... Zrobiłam krok w jego stronę, ale się zatrzymałam. Powinnam go przytulić, czy ma na to ochotę? Jestem na to mniej gotowa, niż bym myślała. No, obejmij mi go. Leiftan odwzajemnił mu uścisk i wtulił twarz w moją szyję. Po zaledwie kilku chwilach zesztywnie odwrócił się ode mnie. Przepraszam, powinienem był cię zapytać, zanim się na ciebie rzuciłam. To nie twoja wina, ja nie powinienem był. To była, to twoja, to nie twoja wina. Zanim cokolwiek powiesz, muszę ci coś powiedzieć. Miałem czas, żeby trochę pomyśleć sytuacją. Jestem trochę zdezorientowany, ale mam do, mam do tego czegoś pewność. Wiem, że nie chcę powtarzać błędów przeszłości. Wszyscy popełniamy błędy, Leiftanie. Uśmiechnął i pokręcił, wzdychając. Niestety jestem, nie jestem pewien, czy nasze błędy są porównywalne, Patty.
Muszę przetrawić swoją winę. Potrzebuję trochę czasu. Zapadła między nami dziwna cisza. Nie mam pojęcia, co powiedzieć. Już nawet nie wiem, co myśleć. I pomyśleć, że byliśmy sobie tak bliscy, nawet kiedy walczyliśmy z Leńcem. Teraz czuję się jakiś dyskant między nami. Prawie wolałabym, żeby dalej było wczoraj. To nie było łatwe. Nie miałam całkiem dobre po, po, pojęcia o, o tym, jak się czułam. W tej chwili byłam jedynie w stanie patrzeć na twarz Leiftana. Widziałam jednocześnie twarz mojego przyjaciela. Prawą rękę Miko, ostatniego z Angeli oprócz mnie. To oblicze sprawiało, że miałam ochotę wtulić się w jego ramiona. Ale widzę też twarz zdrajcy, wspólnika Ashkora, mordercy Jakon, osoby, która uczyniła z Chromę zdrajcę. Te oblicze sprawiają, że mam ochotę go uderzyć, zranić. Czuję się, że wariuję. Dźwięk otwieranych drzwi przychodni odwrócił moją uwagę. Wszystko gra? Nie przyszłam za wcześnie? Nie, nie martw się. Właśnie miałam... Nie wiem, co Patty miała zamiar zrobić, ale osobiście muszę się zobaczyć z Quanhua. Dowiedzieć się, jakie zmiany zaszły w ciągu ostatnich kilku lat. To świetny pomysł. Nie spóźnij się dzisiaj wieczorem. Jesteś mniej więcej najważniejszym punktem programu. Leiftan się skrzywił, po czym wzruszył ramionami. Nie spóźnił się. Czuję, że to będzie wielka chwila. Leiftan wyszedł z pomieszczenia, rzucając mi nieokreślone spojrzenie. Jak to? O czym on mówił? Co się dzieje dziś wieczorem? Quanhua ci nie powiedziała, dziś organizujemy bankiet. Świetnie. To jakaś specjalna zrobić tak co tydzień. Zastanów się dobrze. Oto odpowiedź. Ma to związek z tobą i Leiftanem. Chcecie uczcić nasze przebudzenie? Nie będziemy musieli wygłaszać przemówienia, prawda? Nie jestem zbyt dobra w publicznych wystąpieniach. Ja miałam okazję <laughs> zauważyć wczoraj. Haha, daj spokój. Byłaś świetna. Ale nie, nie będziesz musiała przemawiać. Z drugiej strony bardzo możliwe, że mieszkańcy K G będą nieco ciekawscy. Niestety nie mam dla nich żadnych odpowiedzi. Myślę, że będą przede wszystkim chcieli was zobaczyć. Wspaniale uwielbić, wspaniale, uwielbiam być centrum atencji. Daj spokój, będzie fajnie. A jedzenie stało się pyszne. Haha, masz rację. W takim razie przyjdę. Przekonałaś mnie. W międzyczasie przyjdę, przejdę się po K G i zaczerpnę trochę świeżego powietrza. Pióryry powiedziały mi, że uszyję ci strój na bankiet. Skoro chcesz się przejść, powinnaś zajrzeć na targ. Świetnie, to zrobię. Dzięki za wszystko. Do zobaczenia wieczorem. Przed wyjściem naciągnęłam kaptur na głowę. Przynajmniej do wieczora chcę się zachować dyskrecję.
Targ również się zmienił w ciągu ostatnich siedmiu lat. Byłam tutaj wczoraj z Huanghua, ale byłam bardzo zajęta. Nie zauważyłam, jak nowy plac był ładny. Stałam, szłam w kierunku butiku Puriri, gdy pojawił się przed mną Pural. Witaj, podróżniczko. To jest twój szczęśliwy dzień. Cześć, Pural. Co słychać od siedmiu lat? Ach, to ty, piękna. Nie poznałem cię w przebraniu włóczęgi. Nie jestem przebrana, staram się być dyskretna. To świetnie. Działa. W życiu bym nie pomyślał, że to ty. Z drugiej strony to nie przeszkadzało mnie, aby do ciebie zagadać. Cóż, co tutaj robisz? Szukasz przygody? Nie. Idę do Puriri. Podobno chce mi coś dać. Oczywiście, zawsze coś dla kogoś ma. Szukasz jedynie ubrań, czy mogę cię do czegoś przydać? Mam dużo towaru, który trochę, który jest trochę bardziej interesujący niż ciuchy. Za każdym razem, gdy Pural ze mną rozmawia, mam wrażenie, że próbuje mi sprzedać narkotyki. Ale wiem, że pewnie mówi tylko o jedzeniu albo biżuterii. Jego ton sprawia mnie zakłopotanie. Nie dziękuję, Pural, na razie skupię się na stroju. Jak sobie życzysz, piękna, gdybyś mnie szukała, to wiem, gdzie cię znaleźć, tak. Nie, ale ja będę wiedzieć, gdzie cię znaleźć. Na razie. Zniknął za sklepami. Cóż, weszłam do sklepu Briny i zdjęłam swój mój kaptur. Puriri, Puriri, jesteś tutaj? Evelyn powiedziała mi, że... Moja kochana, dlaczego przebrałaś się za włóczęgę? Nie przebrałam się, próbuję być dyskretna, nie szkodzi, skoro szybko ściągaj te ciuchy. Zamknęła za sobą za mną drzwi, w każdej chwili ktoś mógł wejść. Na razie je zachowam, dziękuję. Puriri dosłownie spiorunowała na mnie wzrokiem. Cóż, jak chcesz, skoro panienka chce udawać wstydliwą, Evelyn powiedziała mi, że masz coś dla mnie. Kiedy usłyszałam, że zmartwychwstałeś, byłam oczywiście zachwycona, tak jak wszyscy. Ale tylko ja pomyślałam, że przyda ci się porządny strój. A jak myślisz? To zwykły kawałek materiału sprzedaż to sprzeda przed stu lat. Nawet w kocich latach jestem pewna, że nie minęło sto lat. Nie liczę lat w kocich latach, ale w latach młody. Nie możesz znosić tych łachmanów. To nie do pomyślenia. Nie mam ochoty wdawać się w tę debatę. Tym bardziej, że naprawdę potrzebuję nowych ubrań. Tak sobie myślę, kto jeszcze był z tobą w krysztale? Leiftan, demon. Angel Puriri, jak ja. Nie mówimy demon. Dlaczego mielibyśmy nie mówić demon? Za moich czasów nie mówimy tak, ponieważ jest to poniżające, tak jakbym nazywała cię kotem. Czy przypadkiem przed chwilą tak nie zrobiłaś? Bo na pewno <laughs> jesteś podobny do kotów. Masz rację.
Nie szkodzi. Powiedzmy, że obie mamy swoje wyobrażenia. Postaram się o tym pamiętać następnym razem. Nie martw się, ja też. Postaram się na to zwracać uwagę. W każdym razie możesz powiedzieć drugiemu Engelowi, żeby też wpadł. Uszyję mu bardzo stylowy strój. Tak zrobię, jeśli spotkam go przed tobą. A tymczasem, chcesz zobaczyć swój nowy strój? Jest bardzo ładny. Tak. No, całkiem niezły. Co za uczta dla oczu, leży na tobie idealnie. Wszyscy będą za tobą oglądać podczas bankietu. Podoba ci się? Czy mi się podoba? Puriri jest wspaniały. Bardzo dziękuję. A skoro nie mogę pozwolić ci chodzić w obecnych łachmanach. Pozostawiłam zrobić tylko tym razem gest handlowy. Gest handlowy, znając Puriri, będzie to pięć procent zniżki. Ten piękny strój pierwszy, który założysz od dnia zmartwychwstania, otrzymujesz go całkowicie za darmo. To prezent od Puriri dla ostatniego Engela. Otworzyłam szeroko. Serio? To prezent? Myślę, że możesz zamknąć buzię i iść przemy- przymierzyć swój prezent. Właśnie dostałaś strój Guardian Returns, znajdziesz go w swojej szafie. Okej. Okay. Przybrałam się w przymierzalni. Strój leżał na mnie idealnie. Puriri ma naprawdę miarkę w oczach. Wychodząc odkryłam, że wszystkie Purekos zebrały się przed sklepem. Zaczęli klaskać, gdy mnie zobaczyli. Ona, ona wygląda tak pięknie. Pereł, tak jakby się jokała. Zgadzam się, strój jest całkiem niezły. Wygląda wspaniale. Brawo, Puriri. Chyba nie wie, chyba nie wiedzą, że Puriri podarowała mi go w prezencie. Lepiej pójdę, zanim mi to powie. Dziękuję, przyjaciele. Jeszcze raz dziękuję, Puriri. Pójdę się przejść i pochwalić, pochwalić moim prezentem. Nie mogłam się powstrzymać i tak się o tym dowiedzieli. Prezent? Gdy mówi prezent, ma na myśli... Puriri, chyba nie podarowałaś jej tej ubrań za darmo. Ulotniłam się, zanim zdążyłam usłyszeć odpowiedź Puriri. Hej, Patty, dobrze się składa. Co robisz? Nic, byłam u Puriri. A przy okazji niezły strój, świetnie w nim wyglądasz, dziękuję. Ktoś ci, ci powiedział, że organizujemy dzisiaj bankiet? Tak, Evelyn. A co? To była jakaś tajemnica? Nie, wcale. Odbędzie się pod stuletnią wiśnią. Zgoda. A, dla, a dlaczego dobrze, że na mnie wpadłaś? Chrome, Kuroto i ja przygotujemy stroje. I szczerze mówiąc, przydałoby nam się pomóc. A chcę, żebym wam pomogła. Żeby, że trzeba było mówić od razu z przyjemnością. Cool. To nie jest szczególnie skomplikowane, ale tylko we trójkę. Nie ma sprawy, idę z tobą. Byliśmy z Karen same. Mogłam skorzystać z okazji, aby dowiedzieć się czegoś więcej o nowych mieszkańcach K G. Karen, czekaj chwilę, zanim pójdziemy. Aldrich jest trochę dziwny, nie sądzisz? Dobrze się dogadujecie? Co myślisz o Cory? Nie jestem w stanie jej przejrzeć. Dobrze do, e, dogadujesz się z Matthew.
Aha, nie martw się, na początku ze wszystkimi taka jest. Ciężko jej się do kogoś zbliżyć, ma skomplikowaną przeszłość. Ale jest niezwykle lojalna wobec Quanqua K G. Dlaczego pytasz? Czekaj, próbowała cię oczarować, zgadza się? Udałam się, że pokasuję lekko zażenowana. Nie, nie, wcale, tak tylko pytam. Karen przyjrzała mnie na wylot. Skoro tak mówisz, idziemy. Stoły same się nie nakryją. Odwróciłam się i poszłam w kierunku stuletniej wiśni. Nie tu. Ten, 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 ten. Karen mnie okłamała. Nawet gdy byłam nas czworo, rozłożenie wszystkiego zajęło całe popołudnie. Ale praca nie była nieprzyjemna. Chrome i Karen byli zabawni jak zwykle, a Karuto zachowywał godne podziwu panowanie mimo ich wybryków. Atmosfera była więc wyśmienita przez całe popołudnie, które mieliśmy w szalonym tempie. Słońce właśnie zachodziło, gdy Karuto zapalił ostatnią świecę. A więc co myślicie, nieźle, co? Wygląda fantastycznie. Brawo my. Chrome zaczął głośno klaskać. Nikt do niego nie dołączył, więc, posz- więc dosyć szybko przestał. Cóż, możemy również wyrazić radość wewnętrznie. Świetny pomysł, mój wilczku, cieszmy się ciszą. Pierwsi goście zaczynają przybywać. Karuto, pójdziesz pomóc w kuchni? Nie, nie martw się, trzeba tylko wszystko podgrzać. Wy nie, mus, nie, mów, nie mówcie nikomu, zgoda? Jestem sam, więc radzę sobie jak mogę. Nie ma sprawy, mimo wszystko pomożemy ci wszystko przynieść. Będziecie mnie potrzebować? Nie, zostań tutaj, w końcu jesteś królową wieczoru. W tej samej chwili przyszła Kanka z Evelyn pod ręką. Feng Xiu był tuż za nimi. Karuto się wyprostował, światło jest dość słabe, ale mogłam przysiąc, że się rumieni. Cóż, ja jestem potrzebny w kuchni, więc muszę już iść. Skierował się do K G. Karen i Chrome poszli za nim. Skierowałam uwagę na Quanqua i Evelyn. Elfka szepnęła coś do ucha Quanqua, która się ześmiała. Jak mogłam to przegapić? Kiedy widzę je razem, wydaje się to takie oczywiste. A ja myślałam, że Quanqua dziwnie patrzy na Evelyn, kiedy mnie badała. To była mieszanka podziwu, dumy i czułości. Ale jestem głupia, one są sobie zakochane, to oczywiście. No ja się tego domyślałam od początku. Patty, jesteś w końcu się obudziłeś, to przegapisz ważne rzeczy. Obie do mnie podeszły w towarzystwie Feng Xiu. Usiedliśmy przy stole, podczas gdy zaczęli przygotowywać inni goście. Siedziałam między Quanqua i Evelyn. Evelyn siedziała po lewej stronie, a swoje, swojej dziewczyny, a Leiftan był po drugiej stronie. Pozostali członkowie K G usiedli w dogodnym dla siebie miejscu. Niektórzy najpierw się przywitali z Leiftanem i ze mną. Ku mojej uldze nikt nie poprosił nas o wygłoszenie mowy.
Karuto, Homer i Karen przynieśli, przynieśli wiele różnych przekąsek z kuchni. Ogromne stoły zostały wkrótce nakryte daniami. Wiele z nich było bardzo podobnych do tych na ziemi. Były tu ogromne kosze owoców, warzyw, tarty, placki i mnóstwo jedzenia napojów naszego podniebienia. W jednym z nich brązowy, słodki, gazowany przypominał mi znany napój z ziemi. Pod latarnią, latarniami rozlewały się śmiechy i grupy skrzatów grała na nieznanych mi instrumentach. Jadłam z przyjemnością. Czasem długiego eldańskiego jedzenia wydawały się już bardzo przyziemne. Kiedy zaczęłam czuć się najedzona, Fengziu odłożył swoją serwetkę i wstał. To było absolutnie przepyszne. Jeżeli nie macie nic przeciwko, to złożę wyrazy uznania szefowi kuchni. Z gracją podszedł do K G. Zastanawiałam się, jak Karuto zareaguje. Chciałabym być małą Usharse, aby być tego świadkiem. Wstałam po Shengxiu i odeszłam trochę od stołu bankietowego. Musiałam pobyć trochę sama. Podeszłam do małego stolika i nieco na uboczu usiadłam przy nim i poobserwować gości. Huanghua i Evelyn śmiały się serdecznie, wymieniały czułe spojrzenia. Chrome pożerał wszystko, częstując się każdą potrawą, która znalazła się na jego drodze. Karen na przemian wyrażała zniesmaczenie i podziw, a także wybuchała śmiechem, gdy patrzyła na wszystko pożerał. Chyba nie zauważyła, że Cory podsuwa mu coraz większe potrawy. Aldrich był pogrążony w najwyraźniej fascynującej dyskusji z Jamonem, który słuchał go z uwagą. Sądząc po wielkich gestach Syfa w kierunku nieba, łatwo mogłam sobie wyobrazić, o czym była mowa. Siedzący obok Evelyn Leiftan zdawał się niechętnie brać udział w uroczystościach. Podczas gdy wahałam się, czy do niego dołączyć, Matthew nagle usiadł koło mnie. Hej, Patty, nie przeszkadzam ci, jeśli usiądę koło ciebie? Wręcz przeciwnie, właśnie miałam do ciebie podejść. Ach tak? Chciałaś mi coś powiedzieć? Nie, nie miałam, po prostu miałam na to ochotę. Matthew przejechał dłonią po włosach. Przyszedłem tu usiąść, bo miło mi się z tobą wczoraj rozmawiało. O ziemi i o, moich przy... o, i o moim przybyciu tutaj. Tylko ty możesz naprawdę zrozumieć, przez co przeszłem. To prawda, powiedz mi, chcę wiedzieć wszystko. Nie spodziewałem się, że będziesz tak entuzjastycznie nastawiona. Jesteś pełna niespodzianek. Opowiedz mi wszystko od początku. Cóż, sam początek słyszałaś już wczoraj, spotkanie z satyrem i tak dalej.
Ale tym satyrem był Karuto? Nie, to nie był on. Karuto nigdy nie odchodzi daleko od swojego pieca. To był inny satyr. Nazywa się Ech, zapomniałem. To brzmi jak Koroni, Koronio, Tauroni, cóż, sam nie wiem. W każdym razie miał coś wspólnego z rogami albo z bykami. W każdym razie nie był to Karuto. Uznałem go, poznałem go dużo później. Kto był pierwszym członkiem A G, którego spotkałeś? Kitsune ze Straży Absyntu. Może już ją poznałaś? Tak, poznałam ją. To było... Ona jest... Dobrze się z nią dogadujesz? Aha, teraz tak. Ale kiedy spotkałem ją pierwszy raz, przyznaję, że trochę się bałem. Chyba mnie podrywało. Domyślam się. Ciebie też podrywało? Cóż, to nie jest takie naprawdę filtrowanie. To raczej robiła dziwne insynuacje przeciągłym głosem. To brzmi jak ona. W każdym razie zaprowadziła mnie do Quanqua. Quanqua natychmiast zapewniła mnie, że spotkała już człowieka, z którym od razu bardzo się dobrze dogadała. Nie słyszałam, kiedy przyszłyście. Być może byłaś zbyt pochłonięta rozmową z Mathieu. Szefowo, czy przypadkiem nie podsłuchujesz naszej rozmowy? To raczej nie jest w moim, naszym stylu. Obie się zaśmiały, zanim się pocałowały. Po ich zaróżonych policzkach wnioskuję, że od posiłku podano coś więcej niż tylko napoje gazowane. Cieszę się, że tak dobrze się bawią. Zostawimy was w spokoju. Chyba ktoś nas tam woła. Zaśmiały się i odeszły. Mathieu, mów dalej. Twoje pierwsze dni nie były zbyt trudne? Cóż, nie. Wszyscy byli bardzo mili. Mathieu pochylił się nade mną w konspiracyjną miną. Wszyscy oprócz Guangzhou. No naprawdę ma coś przeciwko mnie. Był tak blisko mnie. Ładnie pachniał. Mathieu się wyprostował i potarł swoje włosy. Natknęłam się przez przypadek na Chromę i na kilka dni temu, po ich przybyciu. Spędziliśmy razem czas, bardzo się pomogli się zintegrować. Wydawali mi się bardzo normalni. Wydawali mi się bardzo normalni, jak ludzie, których mogłem poznać na Ziemi. Oczywiście, gdybym spotkał się z kimś na Ziemi. Naprawdę byłeś tak samotny na Ziemi? Być może było to zbyt osobiste pytanie, ale Mathieu szeroko się uśmiechnął, nie wydawało się, żeby mu to przeszkadzało. Tak, żyłem praktycznie odcięty od świata, robiłem swoje własne rzeczy. Czasami zastanawiałem się, czy nie byłbym szczęśliwszy z ludźmi. Ale zawsze powtarzałem sobie, że nie, było mi dobrze, miałem spokój. Mieszkańcy Ziemi wydawali mi się nijacy. Czytałem fantasy, science fiction, grałem w gry. No, to takie ja. Marzyłem o większych, bardziej kolorowych innych światach. Można powiedzieć, że moje prośby zostały wysłuchane, kiedy się tu pojawiłem. Ale teraz, gdy po raz pierwszy od miesięcy widzę innego człowieka, muszę przyznać, że mnie przyciągasz. O, ty nie wiesz, bawełna.
Podobno niektórym podoba się moja szczerość i bezpośredniość. Niektórzy uważają to nawet za urocze. Tak, mogę sobie wyobrazić, ale nie powiem ci, co ja o tym myślę. Muszę przyznać, że spędzam miło czas rozmawiając z innym człowiekiem. Uważam, że jest czarujący, ale nie zamierzam tego przyznać. Tak jak powrót do świata, który wydawał mi się utracony, a teraz wydaje mi się piękniejszy niż kiedykolwiek. Uśmiechnęłam się do niego. Mathieu zmierzwił włosy. Muszę, myślę, że w końcu mogłabym polubić ten tik. Oboje znowu się zaśmialiśmy. Przykro mi, ale po tych mądrych słowach muszę cię opuścić. Ach, dlaczego? Masz zamiar spotkać się z innym człowiekiem? Nie, ale Angel Leiftan wpatruje się w ciebie. Myślę, że chciałby zamienić z tobą słowo. Skorzystam z okazji, aby spróbować tarty. Karuto nazwał ją nieopisana tarta warzywna. Haha, rzeczywiście, szkoda by było jej nie spróbować. Widzimy się później, Patty. Miłego wieczoru. Mathieu się oddalił. Spojrzałam w kierunku Leiftana. Nasze spojrzenia się skrzyżowały. Wstałam i do niego dołączyłam. Czy chciałeś mi coś powiedzieć, Leiftanie? Leiftan zanurzył we mnie swoje spojrzenie. Mogłam w nim wyczytać wielką udrękę. Udręką na, udrękę, na którą chyba nie będę mogła nic poradzić. Leiftan, miło cię widzieć, dobrze się bawisz, a więc zaczynasz patrzeć na sprawy trochę jaśniej. Co, jesteś zazdrosny, bo rozmawiałam z Mathieu? Na ustach Leiftana pojawił się smutny uśmiech. Powiedzmy, że tak. Daleko bym się nie posunął. Przykro mi na niego patrzeć w takim stanie. Słuchaj, sporo myślałem przez cały dzień. Nie robiłem nic innego. Ja myślę, że muszę poświęcić jeszcze trochę czasu na przemyślenia. Nie chcę niczego narzucać ani tobie, ani innym. Przykro mi, ale chyba muszę nabrać dystansu. Chcesz powiedzieć do mnie, jeżeli uważasz, że tak będzie lepiej? Nie chodzi jedynie o ciebie, ale o wszystko. Muszę zdać sobie sprawę z tego, co zrobiłem, zmierzyć się z samym sobą. Będę musiał pobyć sam przez jakiś czas, jeśli uważasz, że tak będzie najlepiej. Domyślam się, że decyzja należy do ciebie. Dziękuję. Zamierzam się odizolować od teraz. Nie czuję się swobodnie wśród tych wszystkich osób, które traktują mnie jak bohatera. A ten pomnik, nie mogę nawet na niego patrzeć. Rozumiem, dla mnie też jest to trudne. Nie mam pojęcia, jakbym zareagował na jego miejscu. Życzę ci udanego wieczoru i nie martw się o mnie. I tak zobaczymy się wkrótce. Leiftan opuścił bankiet. Wyglądał na przybitego. Zanim udał się do K G, Leiftan odwrócił się do mnie. O, mam ilustrację. Spojrzał mi w oczy po raz ostatni i smutno się uśmiechnął. Spojrzałam na niego zaciśniętym gardłem. Między nami był taki dystans. Czy kiedykolwiek będziemy w stanie odnaleźć tę bliskość, którą kiedyś mieliśmy? Mogę mieć tylko nadzieję.
Pod pewnymi względami życie było łatwiejsze, gdy byliśmy w stanie wojny. Może ma rację, że chce się oddalić na jakiś czas. Leiftan odwrócił się i zniknął w ciemnościach. Odwróciłam się w kierunku wiśni. Przed chwilę stałam zamyślona, obserwując bankiet i bawiących się gości. Są tu prawie wszystkie osoby, które nadal są mi bliskie. I kilka, które mogą się takimi stać, jeśli tylko odłożą odpowiednich starań. Z wyjątkiem tych, którzy wyjechali, brakuje jedynie. Moje rozmyślenia zostały przerwane przez okrzyk zaskoczenia Quanqua. Otworzyła szeroko oczy i wpatrywała się w coś za mną. Wyglądała na zachwyconą. Odwróciłam się. Tam, przy kiosku centralnym. Wyglądał poważniej, był bardziej umięśniony, ale jego posturę poznałabym wszędzie. Serce zabiło mi mocniej. Nevra wrócił. Jestem taka szczęśliwa. No, ciekawie się zmienił. Miał ściągniętą twarz i sceptycznie spoglądał na bankiet. Wyglądał poważniej i mroczniej niż ostatnim razem, gdy go widziałam. Jeszcze mnie nie zauważył. Mam nadzieję, że za bardzo się nie zmienił. Podeszłam do niego, rozgorączkowana. Miałam ściśnięte gardło, jak mnie przywita. Nie jestem pewna, czy poradziłabym sobie z kolejnymi wstrząsami. Zaraz ukończę, aby ukończyć swoją przygodę, przejdź do zakładki z odcinkami, znajdziesz tam wszystkie dostępne odcinki, a dalej będziesz mogła zagrać w replay, jeżeli chcesz ponownie. No już zakończymy, a tyle. Dziękuję. Pa, pa!